Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wracamy z serią gangu Biedroniaków typowo po tych przerwach, po tych odcinkach i to z wielkim szokiem, bo mam tutaj bardzo dużo naklejek. Co prawda może nawet wam, na pewno wam pokazywałem dłuższy pasek, ale jest ich bardzo dużo tych naklejek. Dlatego będziemy je wklejać wszystkie do albumu i zobaczymy, ile będzie już ich pod koniec dnia. Aktualnie w albumie mam dwadzieścia sześć naklejek, ale to się zmieni, bo już zaczynamy je wklejać. Naklejka dwudziesta siódma, czyli pierwsza w dzisiejszym odcinku, jeśli chodzi o wklejanie, jest koszyk Karol. Więc tak, wklejamy teraz dalej kolejne naklejki. Kolejna naklejka to ogórki Oskarki. Więc tak, to jest kolejna naklejka. Okej. Mam już dwadzieścia osiem naklejek, wkleiliśmy dopiero dwie naklejki, więc wklejamy w kolejne. Ostatni film o Biedroniakach, tak typowo o Biedroniakach, był przed tym, jak osiągnęliśmy sto subskrybentów na tym kanale. Ostatni odcinek z Biedroniakami, typowo Biedroniakami. Mi się wydaje, że to był, jak odbierałem tą maskotkę za darmo, za naklejki. Tak mi się wydaje, nie wiem, możecie mnie poprawić. Oczywiście zachęcam Was do większego subskrybowania, bo może w przysz-, chciałbym w najbliższym czasie, żebyśmy osiągnęli tysiąc subskrypcji, abym Wam pokazał twarz na filmikach i nagrywał już normalnie z Wami filmiki. Dobrze, wklejamy dalej naklejki. Naklejka numer trzydzieści to jest burgerek. Zastanowię się na spokojnie, jak uzbieram te naklejki, zastanowimy się, y, którą maskotkę y, odbiorę. Tym razem y, z-, napiszę Wam, postaram Wam się napisać posta może jakiegoś z tym związanego, więc zobaczymy. I dam Wam kilka propozycji, Wy wybierzecie, zagłosujecie, na którą maskotkę, yy, którą maskotkę chcecie, bym odebrał. Dobrze, wklejamy dalej. Dobrze, wklejamy teraz naklejkę trzydziestą pierwszą, nią są jajka Januszki. No i prawie już ten malutki pasek się skończył, ale mamy jeszcze ten w miarę duży.
Go będziemy wklejać, jak skończymy obklejać ten, ten malutki. Dobrze, pora na ostatnią naklejkę. Jak widzicie, to jest nią y, Pizza Paola. Okej, naklejka numer trzydziesta druga jest to ostatnia naklejka z tego małego paska, przypominam, bo mamy jeszcze duży pasek i dużo naklejek w nim mamy. Nie wiem, szczerze mówiąc, ile naklejek już będzie po dzisiejszym dniu, ale myślę, że będzie już dużo wklejonych do tego albumu. Naklejka numer trzydzieści trzy to Kasa Kasia, którą kupiłem Wam na sto subskrypcji jako specjał, taki malutki. Pora teraz na naklejkę trzydziestą czwartą. Naklejka trzydziesta czwarta to jest jedyny sklepik, jakiego nie mam w swojej kolekcji. Jedyny sklepik maskotka, bo jest to średni sklep Biedronka. Pojawił się chyba w dwutysięcznych latach. Teraz będę Wam wklejanie naklejek pokazywał po kawałeczku, aby ten film nie był aż taki długi. I ostatnie naklejki z tego paska wkleimy sobie razem. Oczywiście, żeby były największe emocje. I pokażę Wam jeszcze kolejny raz kolekcję moich maskotek wszystkich, żebyście sobie je wszystkie zobaczyli, jakie mam obecnie w kolekcji. Dobrze, mam już a, na, a w albumie trzydzieści dziewięć naklejek. Ostatnią, którą wklejałem, jest Pizza Paola. I została jeszcze jedna naklejka, abym odebrał tego Biedroniaka za połowę ceny, ale oczywiście walczę o to, by odebrać ją za darmo, a więc wklejam dalej. Obecnie w albumie mam czterdzieści cztery naklejki, ale mamy ich jeszcze na dzisiaj trochę do wyklejenia. Trochę jeszcze nam zostało. Zostały ostatnie dwie naklejki niestety już do wklejenia. Wklejmy już sobie je razem. Wklejamy naklejkę numer pięćdziesiąt, jest nim rybka w puszce. Tak się prezentuje. No i niestety już ostatnia naklejka na dzień dzisiejszy, czyli jest to ten portfel fajny, który można go wykorzystać jako prawdziwy, więc go wklejamy. I mamy portfel, ostatnia naklejka na dziś. Mamy właśnie tutaj go wklejonego. W takim wypadku mam obecnie w, nakle-, na, w albumie pięćdziesiąt jeden naklejek, więc już jestem coraz bliżej do odebrania kolejnej maskotki za darmo, kolejnego Biedroniaka.
Więc tak, a teraz pokazuję Wam całą moją gromadę gangu Biedroniaków. Słuchajcie, mam tu prawie całą gromadę, dlatego, bo nie mam dwóch maskotek, które są w innym miejscu, musiałbym je poszukać, ale macie tutaj przed sobą prawie wszystkie maskotki, jakie udało mi się zebrać do kolekcji w tym roku, jeśli chodzi o akcję z Biedronki, czyli gang Biedroniaków. Tak wygląda cała kolekcja. Mi się, jak Wam mówiłem, najbardziej podoba yy, właśnie ten najmłodszy sklep Biedronka, a ten sklep najstarszy Biedronka, kupowaliśmy go razem przecież w Biedronce, więc brakuje jeszcze jednego sklepu do kolekcji. No dobrze, to mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Oczywiście subskrybujcie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!